Personality Plus, daily miracles, hope ignites every day.
Cuda każdego dnia. 3 września 2025 roku. Oglądaj i przemyśl, jak Bóg przemienia Twoje życie.
Z pokolenia w pokolenie. Co opowiadasz swoim dzieciom, a może wnukom? Jakie historie? Co chcesz, żeby zapamiętali?
Dzieci uwielbiają historie, zwłaszcza te prawdziwe i opowiadane przez najbliższych. I co więcej, wszystkie pamiętają ze szczegółami. Trzeba się więc pilnować przy kolejnych powtórkach.
Możesz opowiedzieć im o cudach, które Bóg uczynił w twoim życiu. O tym, jak był z tobą w trudnych chwilach, strachu, bezradności czy zagubienia. A może o tym, jak z Bożą pomocą odważnie udało ci się zrobić coś niezwykłego. Albo kiedy Bóg niespodziewanie zaopatrzył cię w to, co było potrzebne. Warto opowiadać te historie Bożego działania. Do tego zachęca nas sam Bóg, tłumacząc, jak ważne jest to dla kolejnych pokoleń.
Wszystko zaś, co poznaliście i co słyszeliście, wszystko, o czym wam mówili nasi ojcowie, przekażcie dalej, niczego nie tając. Opowiedzcie wszystkim przyszłym pokoleniom o wspaniałych czynach i potędze Pana, o wielkich cudach, których On dokonał. W Psalmie 78 od wersetu 3 do 7.
Sam Bóg przedstawia się zawsze jako Bóg pokoleń. Jam jestem Bóg Ojca Twego, Bóg Abrahama, Bóg Izaaka i Bóg Jakuba.
Czy to nie wspaniałe? On jest od pokoleń, które prowadził przez lata, wieki i chce, byśmy podobnie myśleli o kolejnych pokoleniach.
Byśmy mieli wpływ nie tylko na swoją przyszłość, ale i tych, których Bóg nam dał pod opiekę. Jeśli jesteś mamą opiekującą się małymi dziećmi, pamiętaj, że twój trud i wysiłek są ogromną inwestycją. To nie tylko zmienianie pieluszek czy etatowa praca kierowcy. Twoja wiara, jeśli jest żywa, będzie najlepszym przykładem i zachętą. Dajesz miłość i uczysz kochać Boga. Masz wpływ na ich życie.
Prawdziwe są wtedy słowa Williama Rossa Wallace'a: ręka, która porusza kołyskę, rządzi światem.
Jeśli nie masz swoich dzieci czy wnuków, módl się o jakieś inne dziecko. Siostrzeńca, bratanka, dziecko sąsiada czy przyjaciela.
Opracował Andrzej Till i Bogusia Król. Dziękuję, że jesteś.
Personality Plus, daily miracles, hope ignites every day.